Witam, ja jestem ElementalVirus, witam was w Scooby Doo Pierwsze Strachy. Kontynuujemy dzisiaj chapter czwarty, level pierwszy, więc idziemy.
Sire, your guests are waiting.
Yes, yes, almost ready. Mm, my mustache could do with a brush. Costington, pass me the brush.
Aw, man, we're too late. The food festival's like over.
I don't think so, Shaggy.
Could be another mystery. We need to get to the castle and quick.
Why would people be running from a food festival?
No, dobra.
Overcooked broccoli? Teamwork. We've got to pull it at the same time.
Ja ten poziom wiem, co zrobić, bo ja musiałem przetestować grę, ponieważ miałem z nią problemy, bo tekstury były fioletowo... W sensie brak tekstur było w ogóle i musiałem to
Too easy. I'll take that.
Look, that switch could help.
jakoś naprawić. Więc musiałem przejść ten poziom cały, bo na końcu i w połowie poziomu robiły się tekstury dziwne i nie dało się w ogóle nic zrobić.
These snacks are tasty.
Postać w ogóle utykała i zostawało tak w miejscu.
Incoming!
Dalej już nie wiem, o co
Oh!
I don't want to hurt you.
tam chodzi, wiem tylko ten poziom. Pararara.
Ah, shoot, it's locked.
Try knocking.
Good plan.
A jump attack should do the trick.
Ła!
Go home!
Gargulce.
Young sire and madam, welcome to Keystone Castle, the home of the brave. <coughs> Cowardly. I am Costington, the castle butler. Your friends have made their way to the dining table. <coughs> Pigs. Oh, do excuse me. A slight tickle of the throat.
Uh, right. We saw everybody fleeing.
Yes, things didn't go quite as the Baron had planned. This is a castle with a dreaded curse.
Curse?
That's best explained by the Baron himself. I shall take you to meet him. <coughs> Bug him.
Costington, my slippers have lost their fluffiness. Fluff them!
Are you the Baroness?
No, the Baron's my brother. I am Lady Azarni von Rickenstuff, named after the great lady of Keystone and rightful heir to this castle.
Uh, pleased to meet you, ma'am.
Ugh, more freeloaders for my brother's stupid feast, I see. Not running off in fright yet.
Costington mentioned a castle curse.
Bravo! Except it's not the castle. It's the Baron. He's cursed, like all the von Rickenstuff men. The Witch Queen will threaten them for as long as they reside in this castle. That is our family's curse.
Spirit, huh? Well, ghost hunting is our specialty.
We'll need to speak with the Baron.
Yes, right this way.
Fluffy!
The courtyard is directly through that passageway. You'll find the Baron there working. <coughs> Hiding.
Daphne, it's Fred. You there?
Yeah, I'm here.
We're in the castle now. We just met the butler, Costington.
Strange, huh?
Strange is right. Lady Azarni is pretty strange, too.
Who?
Lady Azarni, the Baron's sister.
I didn't see her there.
Oh, well, maybe she was upstairs or something.
Yeah, maybe. Daphne out.
Serio będą jakieś ten... Nostradamusy wychodzić?
All right, you asked for it.
Tak, ja wiem, że to nie są Nostradamusy, ja ostatnio za dużo w Rexia gram i...
Go home.
Tam jest Nostradamus. W wehikule czasu.
Get
Więc dlatego mnie tak...
Ups. Aha, bo oni są poza zasięgiem moimi głupie Nostradamusy. Aha, dobra, bo ja tu muszę niestety... Będzie mi to wyskakiwać. Bo ja resetowałem do ustawień fabrycznych ten emulator i niestety
Look, that switch could help. I knew it. Monsters!
save'y się troszeczkę pobugowały. A i w ogóle udało mi się splatynować na Xboxa trzysta sześćdziesiąt yy, Ben dziesięć Alien Force, które nagrywam teraz. Bo wy jak to już oglądacie, to ja przeszedłem wszystkie te gry.
Come on, break!
Teraz na Xboxa będę platynował Ultimate Aliens Cosmic Destruction.
And stay down.
<clears throat> Mam nadzieję, że mi się uda w ogóle to splatynować, bo
Hey, snacks!
na przykład Alien Force Vilgax Attack platyna polegała na tym, że musiałem po, za dziesięć tych alienów, yy, dziesięć form zabić po sto pięćdziesiąt przeciwników. I wiecie, to nie jest takie proste. Trzeba tyle spędzić, żeby dziesięć form
Cool, a trophy.
tego, z dziesięciu form zabić sto pięćdziesiąt przeciwników i jeszcze dodatkowo Benem sto pięćdziesiąt trzebało. Myślę sobie tak, no nie. Ale tak usiadłem którejś nocy po nagraniu wszystkiego, leżałem sobie i tak pomyślałem sobie, że na... A, odpalę sobie Xboxa i
Back!
zobaczę, jak to
Come on, break!
pójdzie, i udało mi się w jedną noc zrobić chyba tam dziewięciu, zostało mi dwóch na następny dzień, czyli tam y, ci, Big Chilla i tego mm, Bena został mi.
I'd get back if I were you.
I tam zostało mi do przejścia jeszcze dwa poziomy, których nie chciałem, bo nagrywam.
Incoming!
A ja chciałem tą grę mieć, e, przechodzić ją nie wiedząc, gdzie co się robi.
And stay down.
Znaczy, ja bynajmniej wiedziałem w, w tym, yy, w pierwszych dwóch poziomach, jak nagrywałem, co mam zrobić.
Here we go.
Później to już była po prostu,
Yep, slippery.
nie wiem, jak to nazwać, fuszerka? Gargulce, gargulce mogą latać, a jak spadną do przepaści poza mapę, to umierają, no.
It's gone.
Coś to jest chyba raczej nie tak. Kurde, jak mnie nos swędzi.
Air attack!
O, właśnie spadł. Jeden gargulec.
Troublemaker.
Ale niestety już tego drugiego nie mogłem rozpocząć, bo mi się pad rozładował do Xboxa, a nie mam tego na razie. Yy, baterii, żeby... Nigdzie do sklepu jeszcze nie jechałem, więc
Get back.
Incoming!
tak nie za bardzo.
I'd have to jump to get that. From above!
Oła. Dobra. Lecimy dalej.
It's time to get to business. Find those clues.
More for us.
To coś jest?
Air attack!
Ah, Scooby Snacks!
O! Ja myślałem, że tutaj będzie ten. Yy, poszlaka, tak? To tak się nazywa po polsku.
Come on, break!
No jej, jak mnie nos swędzi.
Daphne, come in. This is Velma. Over.
This is Daphne.
We found gold!
Jeepers, gold? How? Where?
Just on the ground in front of the castle. I can't believe you guys missed it.
Are you serious? Do you think these two saw anything on their way to the castle dining room table?
Hmm. Great clue hunters they are.
Yeah, when the clues are food.
Velma out.
That's it! Up ahead! Look!
Looks like a courtyard to me.
Oczywiście pewnie gargulce wstaną.
I got it! Time to change. I'd have to jump to get that.
Wiecie, że ja nawet nie pamiętam? O dziwo.
Back.
Co tutaj się działo?
I'd have to jump to get that.
Czemu nie można ich zaatakować, jak latają? Czy jak już się wbijają w powietrze?
From above!
No umrzyj, gargulcu.
Who dares enter Keystone Castle? Speak!
We'd like to help solve the mystery of Keystone.
Oh, oh, oh my, oh my! Yes, yes, oh!
A pocket-sized baron. Handy.
Oh, finally someone here to help! Oh, how exciting! Welcome!
Your Baronhood, we...
Yeah, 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 His Highness, lots of honor and lots of respect. So, you solved the mystery, right?
Uh, not yet, but we'd sure like a shot at it.
My ancestor, Lady Azani, she had this castle built nine hundred years ago, but never got to live here. Her evil brother had her thrown into the dungeon forever and took over as Baron. For years she practiced black magic in the dungeon, vowing to return in the afterlife and get revenge. Every Baron von Rickenstuf since has met with a horrible fate.
So you're thinking you could be next?
Oh, I know I am. Her spirit appeared again at the festival in a blast of fire, promising my doom. Everybody ran. It's just a matter of time before she comes for me. Oh, if you want to help, go to the woods and find Cal Perkins, the castle huntsman. He knows the castle grounds better than anyone.
Okay, uh, let's find the others first. We'll need the whole team for this one.
O! Mamy nawet koniec. Tutaj też będą cztery levele.
Those blackberries sure were tasty, but like I think we're lost, Scoob. Oh, let's find the gang.
Yeah.
Wow, uderzył mnie jeszcze, zdążył.
Snacks.
Bo ich tutaj dużo będzie. O, ja przy okazji mam, będziemy mieli strój.
Got the goods.
<clears throat> O nie, to jest taka głupota, że jak mnie to coś uderzy, to...
Scooby, Shaggy, you there? Are you guys all right?
No. No, we're fine. Just stopped to get some berries. Then we, like, uh, decided to go a different way to you.
You mean you're lost?
Yep. Save us, Freddy!
We'll never find you in this forest. Just see if you can find Cal Perkins, the Royal Huntsman, and stay out of trouble.
Yeah!
Just like skating, man. How, man?
Pająki.
Yikes! Ah, nothing to scream about, <laughs> except a man wearing a bear's head. Yikes!
You'll scare 'em all off.
Scare what off?
The werewolves.
Now there's something to scream about.
Quiet. <laughs> Here they come, boys.
Aha. Tylko nie przewracają się o samych siebie.
Not again.
Dobra, you are dead.
Well, you two can handle yourselves all right, but that's still no reason to be playing in the Royal Woods. Did the Baron send you?
Yep, sure did.
Thought he might have. You see, he keeps me out here protecting the castle woods. But why would he send you two?
Like we're just here for the food, man.
<laughs> With that witch queen about, you are the food. Especially if you're planning on messing around at that cabin by the lake.
Oh, we won't. We won't. Now, why not?
The locals call it Creepy Cabin. They say bad things are happening there.
Creepy cabin?
<laughs> You be careful now.
Fred! Come, come in, Fred! Like now! Please!
Hey guys, did you find him?
If you mean like the scariest dude in the world, then yep, we found him!
So what did he say?
He like told me and Scoob to go to Creepy Cabin, but we wanted to know if you could go instead.
Yeah, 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 too many monsters.
You'll be fine. Search Creepy Cabin for clues and remember, be careful.
Like we can do this, Scoob. Let's tell the gang, then get out of here.
Yeah, run away.
Dobra, ja tu muszę uważać, bo mi się ostatnio zdarzyło wpaść pod grzyba i za Chiny Ludowe wyjść stąd, tamtąd się nie dało. Boże, jakie to jest wkurzające. Ten kleszcz.
How, man?
Aha? Co za scam? No, Scooby, skacz. Czasami nie chcę w ogóle skoczyć podwójnie. Jeszcze wilki. Dobra, pa. Jeju, mocni oni są. Dobra, nara. Kudłaty, bo ja przez ciebie kamerę tracę. A co tu jest? Aha, bo to dwie strony są. Aha, bo tu się spada, okej. Okay. Widzicie, on czasami skoczyć nie chce. Klikam dwa razy, a spada.
Yeah, just like skating, man.
O, chyba mamy to coś. Dobra, was to sobie spychnę do wody. Dobra, weź spadaj. Umieraj. Czy ja widzę wilkołaka? Na pewno.
Like, no fair, man.
Idź popływaj. Ile wy macie życia? Co jest grane? No ja muszę tu wszystko rozwalać, bo tu wszystko ma gdzieś te znajdźki, że tak powiem. O, jeszcze dwa nam brakuje. I tu pewnie będą gdzieś. Jeden mam.
Scooby-Doo.
O, i mam ostatnie. I co to będzie? Klucze do zamku.
Fred, we found keys, man. Maybe Cal's keys. Like, is that a clue?
Nice work, guys. All right, there's gotta be a door or something nearby. Have a look around and see if you can find anything. I knew you two could do it.
Yeah, so did I. But Scooby Doo, he was really scared.
So are you.
Like, quiet, Scoob. Uh, catch you later, Fred.
Kurde, zginę zaraz przez nich. Ojoj. To był koniec. Prawie zebrałem wszystko nawet. Level trzeci. Zobaczymy, ile uda nam się przejść na te trzy minuty. I po prostu zacznę odcinek w następnym już tu miejscu.
Home. Uh-oh.
The fuck.
Oh no!
Jeszcze jakieś szreki. Tego już za dużo.
Can't get enough of these Scooby Snacks.
Au.
Oh! Ow!
Ała, dobra. Tak to nie działa.
Ouch! That's it. You're finished. Pressure switch. And this does what?
No ale dobra. Chyba prawdopodobnie w tym tutaj zrobimy tylko to. I w tym miejscu zakończymy sobie. Jak na razie, więc co? Mam nadzieję, że się odcineczek spodobał. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Narka.